Kochana Barbaro, bo zaczęłyśmy nasze spotkanie twoim podsumowaniem progresu. Opowiedz mi, co chciałaś przekazać.
Że od kiedy się zaczęłam jakby u ciebie rozwijać pod twoimi skrzydłami, to po prostu czuję mega, mega, mega postęp. Totalnie odżyłam, po prostu pomogłaś mi na tak wielu płaszczyznach ogarnąć moją energię i mój sposób myślenia, że po prostu jestem ci mega wdzięczna. Nawet nie wiem, jakich słów użyć, żeby po prostu wyrazić to, jak się cieszę, że trafiłam po prostu na ciebie. No naprawdę, ja zawsze o tobie mówię, moja mentorka, moja opiekunka, moja nauczycielka. Serio, ja mówię o tobie ludziom i jestem pewna, że niedługo naprawdę po prostu zawojujesz świat tym swoją pozytywną energią i tak nakręcisz ludzi, <laughs> że nie będzie miejsca na smutasy. <laughs> Tak wiesz.
No, a pamiętasz, kochana, jak dołączałaś? Ty pamiętam, że ty się mnie wtedy zapytałaś, czy ty dasz radę. I pamiętasz, bo ja widzę teraz twój glow up, rozumiesz, że buzia ci się cieszy, nie zamyka się, nie?
No.
A wcześniej byłaś taka, ja mam takie wrażenie, że byłaś taka wystraszona, nie? Że czy ci się uda, czy dasz radę i w ogóle. Może opowiedz o tym, od czego zaczęłaś i wiesz, i jak ty się teraz czujesz.
Od czego my zaczęłyśmy? No jeszcze wychodziłam z takich trudnych emocji związanych w ogóle z funkcjonowaniem na tej planecie. O tak zacznijmy. I pomagałaś mi pouzdrawiać różne lęki, odpuścić, po prostu naprostowałaś mi sposób myślenia, przywróciłaś mi wiarę w moje własne możliwości, po prostu no, odzyskać po prostu władzę nad własnym życiem i nawet jeśli nie wszystko idzie dokładnie jeszcze tak, jak ja bym chciała, bo jeszcze coś tam może zostało, to ja widzę cały czas, że idzie to do przodu i naprawdę, naprawdę ja się po prostu tak dobrze czuję. Nawet moja mama zwróciła na to ostatnio uwagę, że faktycznie dobrze wyglądam i dobrze się czuję i ona się cieszy, że jest u mnie taka poprawa. No i że cokolwiek mi pomogło, rób to dalej.
Jak wiesz, jak...
<laughs>
Jasne.
No.
Kochana, zaczęłaś swoją książkę, zaczęłaś swoją markę, zaczęłaś zmieniać dietę, bo nie jestem twoją dietetyczką, ale wiemy, o co chodzi.
Tak. Tak.
I co jeszcze zrobiłaś?
Tak, zmieniłam.
<laughs>
Wiesz co, ogarnęłam dużo rzeczy związanych z moim domkiem. Już też się tak nie stresuję tym wszystkim, czego nie zdążyłam zrobić. Po prostu wiem, że zrobię to wtedy, kiedy ja poczuję na takie natchnienie. Dużo ogarnęłam w swoim starym domu rodziców. Bardzo ogarnęłam relacje z rodzicami, powiem ci. Mega mi idzie. Ostatnio z tatą miałam tak dobrą rozmowę, mimo że początek wyglądał tak, że się pokłóciliśmy, a później jakoś tak wyszło i uzyskałam od taty słowa przepraszam, rozumiesz? W innych rzeczach spriorytetyzowałam teraz swoje zdrowie i zmanifestowanie tego, że mogę pracować krócej w swojej pracy oraz to, że po prostu chcę mieć więcej czasu na swoje jakieś tam odpoczynek. Generalnie ja bardzo lubię odpoczywać i siedzieć w takim swoim kokonie. Lubię po prostu być sama ze sobą i to jest coś, co ja teraz spriorytetyzowałam, bo ja parę lat temu już sobie to uświadomiłam. To napisałam nawet o tym właśnie posta i na Instagramie, że odkryłam, przeanalizowywując cały swój kalendarz sprzed kilku lat już to było, że w poprzednim roku pracy ja miałam tylko 3 dni, w których nic nie było zaznaczone, że ja mam coś do zrobienia. Rozumiesz? Ja byłam wiecznie albo w pracy, albo u kogoś w odwiedzinach, spełniając swoje obowiązki jako ktoś, kto buduje relacje.
Tak.
I ja miałam wiecznie takie poczucie, że ja muszę wszędzie tam być, żeby to wszystko zachować, bo inaczej nie wiem, co się wydarzy. A teraz zobacz, praktycznie ludzie czekają na to, aż ja znajdę czas i do nich pojadę i się nie gniewają, że ja tak nie znajduję tego czasu. Udało mi się wreszcie wprowadzić znaczące zmiany, które się przyczyniły do tego, że faktycznie zaczęłam się bardziej skupiać na sobie i nic nie straciłam na tym, tylko zyskałam. Naprawdę, nikt się nie czuje urażony tym, że mnie nie ma tam na prawie zawołanie.
Cieszę się, kochana.
I to jest przepiękne uczucie i uświadomienie sobie tego, bo tak naprawdę to, co teraz do ciebie mówię o tych spotkaniach z tych przyjaciółmi i w ogóle, to tak naprawdę całkiem niedawno sobie uświadomiłam, może w zeszłym tygodniu, że faktycznie oni nie mają mi za złe tego, że muszą czekać. Tak mega poprawę czuję, po prostu zupełnie inną energią ja emanuję i ludzie reagują na to. To jest piękne, wspaniałe.
To może podsumujmy rekomendacje jakimiś słowami.
<laughs>
Dla kogo poleciłabyś program i co ci się podoba?
Polecam program dla każdej osoby, która czuje się, że utknęła w jakimś punkcie i nie wie, gdzie dalej ruszyć, w którą stronę. Albo osoby, którym brakuje odwagi, mimo że już wiedzą, co chcieliby zrobić i gdzie ruszyć. Polecam też osobom, które mają w sobie takie uczucie, że wszystko robią nie tak, że potrzebują jakby jakiegoś prowadzenia, żeby też uświadomić sobie, że wcale nie robią wszystkiego na opak, po prostu robią tak, jak czują, najlepiej jak potrafią i potrzebują usłyszeć od kogoś, że tak jest też okej, że to jest po prostu taka droga i bez tego doświadczenia nie bylibyśmy tym, kim jesteśmy. I dlatego dla wszystkich ludzi tak naprawdę można by polecić twój program, <laughs> szczerze mówiąc, bo wielu ludzi jeszcze nie wie, co chciałoby zrobić i gdzie pójść i jak to, że wszystko ma wyglądać. A ty po prostu potrafisz tak powiedzieć, że człowiek czasami od początku nie wie, ale on się czuje z tym okej, że ma prawo jeszcze nie wiedzieć i że on w swoim czasie to wszystko odkryje. Także mega, mega. <laughs>
I'm excited, cieszę się dla ciebie.
No, dzięki, dzięki. <laughs> No, nie wiem, co jeszcze mogłabym dodać, naprawdę. Po prostu mega przemiany.
Może kim była Barbara, która dołączyła, a kim jest Barbara, która zakańcza?
A Barbara, która dołączyła, była jednym wielkim kłębkiem nerwów, <laughs> chociaż już mniejszym niż parę lat wstecz, bo też nie mogę powiedzieć, że całkiem źle ze mną było, bo wiem, jaką drogę już przeszłam, ale byłam już na takim etapie, w którym mogłam się otworzyć na kolejny wielki skok. I ty mi pomogłaś ten skok wykonać, po prostu poprowadziłaś mnie w takim poczuciu, że jestem zaopiekowana, bezpieczna i mogłam po prostu ruszyć jeszcze więcej, osiągnąć i uzyskać z tego pięknego świata. No i teraz właśnie jestem taką Barbarą, która odważnie rusza po swoje, mimo że jeszcze tak drobnymi kroczkami, bo ja mówię, ja nie lubię żadnych presji, nie wiem dlaczego tak wybieram, ale po prostu czuję, że to jest tak po mojemu. I tak właśnie dążę do...
Odkryj swoją moc po swojemu.
Tak. Po swojemu, właśnie, moją moc po swojemu, dokładnie. To jest wszystko tak, musi być jak najbardziej mojowe. <laughs>
<laughs>